No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Jak widzicie, trochę motocykli się zjechało. Tam jest ich trochę więcej. A jest właśnie to, co Wam mówiłem w ostatnim odcinku, że dzisiaj o czternastej będzie przekazanie petycji do miasta w sprawie wpuszczenia motocykli na buspasy. No i właśnie to się dzieje. Bez blokowania miasta, kulturka. Po prostu ludzie przyjechali, żeby pokazać, że no jednak wspierają tą akcję. Ja w sumie jak Wam robiłem jeszcze materiał na ten temat, zapomniałem Wam powiedzieć jednej rzeczy, bo tam e, od jakiegoś czasu w ogóle była akcja, gdzie na, motoc- na autobusach w Warszawie, w stolicy, mogliście spotkać napisy, że zmieścimy się wszyscy i tam było widać właśnie samochód, autobus i pośrodku motocykl. I powiem Wam, że od jakiegoś czasu właśnie zaobserwowałem, że chłopaki, kierowcy autobusów w Warszawie naprawdę a, wpuszczają nas, motocyklistów. Sam nagrałem nawet dwie akcje, gdzie ktoś mnie machał ręką przed wjazdem z zatoczki, żebym po prostu jechał przodem, żebym się nie był z tyłu za motocyklem. Także powiem Wam, że całkiem miło. A widziałem też, że w moim filmie ktoś się wypowiedział, właśnie jeden z kierowców. Powiedział, jak to wygląda z jego strony. No i co? Idę teraz tam, złapię się z chłopakami, później zrobimy sobie z nim małe nagranie i będziecie mieli okazję posłuchać, co oni mają do powiedzenia jako organizatorzy. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Moi drodzy, w jednym z ostatnich odcinków powiedziałem Wam, co ja myślę na temat wpuszczenia motocykli na buspasy, a teraz nadszedł czas, aby głos w tej sprawie zabrały osoby, które tak naprawdę zrobiły w tym temacie najwięcej.
Wszyscy urzędnicy wszystkich instytucji właściwie, które zarządzają tym miastem, mówią tak dla motocykli na buspasach. Jedynie Zarząd Transportu Miejskiego, jak wiecie, stawia absurdalne argumenty i nie chce dopuścić, żebyśmy my jako również użytkownicy, bo pamiętajmy, że Zarząd Transportu Miejskiego, czyli autobusy i nie tylko, oni również nie są właścicielami buspasów, tylko użytkownikami tych buspasów. Więc nie wiadomo dlaczego miasto słucha tak naprawdę takich samych użytkowników jak wszyscy inni, którzy znajdujemy się na, tej, na tych drogach. Powinniśmy również móc wyrazić swoją opinię, w związku z czym dzisiaj zostanie złożona petycja do pana, pani prezydent. Do petycji zostanie dołączone ponad czterysta, cztery tysiące podpisów. Podpisów, które zostały zebrane przez, i, przez motocyklistów, a wszyscy, którzy się podpisali pod, tymi, pod tą petycją, to mieszkańcy tego miasta, mieszkańcy i użytkownicy jednośladów. Czyli tak naprawdę nie możemy bagatelizować tej ilości podpisów, bo są to Tak naprawdę ludzie, którzy na co dzień jeżdżą po tym mieście motocyklami i na co dzień stykają się z problemami, które spotykają ich na drodze, kiedy nie możemy po prostu spokojnie i bezpiecznie przejechać przez ulicę, gdzie obok jest buspas, który tak naprawdę jest przestrzenią bezpieczniejszą niż pozostała część drogi. Także poczekajmy jeszcze na chwilę na resztę motocyklistów i przed trzecią pójdziemy do urzędu z dokumentami, aby złożyć te dokumenty. I po trzeciej chciałbym prosić, żebyśmy się spokojnie, legalnie i spo-, absolutnie z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa rozjechali z tego miejsca i zobaczymy, co dalej. Tak naprawdę wiem, możecie powiedzieć, że pięć lat byliśmy spokojni, pięć lat mediowaliśmy, dyskutowaliśmy, wysłuchiwaliśmy różnych argumentów. W tej chwili wydaje mi się, że czas najwyższy zacząć działać i pokazać władcom tego miasta, a może nie tyle władcom, co ludziom, którzy zarządzają tym miastem, których my wybraliśmy, że nie zgadzamy się na sytuację, że jesteśmy ignorowani, a jednym z argumentów jest to, że jest nas tak mało, że właściwie nie ma problemu, że nie ma powodu do tego, żeby motocykliści się poruszali po buspasach, bo oni i tak sobie świetnie dają radę, a jest ich tak niewielu, że właściwie tego problemu nie ma. Inne argumenty za chwilę wam podam, bo jeśli nie, nie znacie ich, bo są też paradoksalne, między innymi zbadanie obciążenia buspasów przez motocykle przez y, Politechnikę Warszawską na zlecenie transpor- Zarządu Transportu Miejskiego, zbadanie obciążenia buspasów w Warszawie przez motocyklistów bez puszczenia motocyklistów na te buspasy. To też jakaś abstrakcja kompletna. Jak można badać obciążenie czegoś bez tego, co chcemy osiągnąć, czyli tak naprawdę sprawdzenia, ilu tych motocyklistów jeździ po tych buspasach. W związku z czym czas najwyższy, żeby miasto samo podjęło decyzję bez słuchania się Zarządu Transportu Miejskiego, że trzeba zrobić prawdziwe badania i dopuścić część buspasów i obserwować, co się dzieje na tych buspasach, czy te buspasy są faktycznie wykorzystywane przez motocyklistów i ilu jest tych motocyklistów. I miejmy nadzieję, że przyszły rok będzie tym rokiem, który się wpisze w kalendarzu motocyklowym jako rok udostępnienia buspasów dla motocyklistów w tym mieście. Że przestaniemy bez przerwy mówić o tym, że chcielibyśmy, że prosimy, że mediujemy. Nie, że wreszcie motocykle normalnie będą mogły się poruszać po buspasach, a my, motocykliści, nie będziemy obciążani mandatami, które niestety muszą wystawiać policjanci, którzy de facto są absolutnie za tym, żeby wpuścić motocykle na buspasy. I też wszyscy mówią o tym, że jest to strefa dużo bezpieczniejsza dla motocykli i każdy z tych policjantów, z którym się rozmawia, mówi: słuchajcie, to jest chyba logiczne, że ta przestrzeń jest dużo bezpieczniejsza niż poruszanie się pomiędzy samochodami motocykli. A jednak miasto słucha Zarządu Transportu Miejskiego, które mówi cały czas nie, bo nie. Tak naprawdę jakby dziecko, które się za, zacięło i nie chciało słuchać logicznych argumentów rodzica, który tłumaczy, że to jest bezpieczniejsze dla tych ludzi i ci ludzie chcieliby tak naprawdę czuć się bezpiecznie na tej drodze.
Także proszę Was o cierpliwość, czekamy jeszcze na motocyklistów, mam nadzieję, że jeszcze dojedzie nas wielu. Złożymy dokumenty i bardzo Wam serdecznie wtedy podziękuję o to, że żeście przybyli. A jeśli to nie pomoże, zawiadomimy Was o następnych ruchach i myślę, że będą bardziej drastyczne dla miasta niż w tej chwili to, co się dzieje tutaj na Placu Bankowym. Dziękuję Wam bardzo za przybycie. Zbieramy dokumenty, zbieramy się, że tak powiem, kilka osób, które pójdą złożyć dokumenty do urzędu, do pani prezydent. A Was proszę o to, żebyście pozwolili pani prezydent i urzędnikom tego, mia- tego miasta usłyszeć, że jesteśmy tutaj. A my w tym czasie pójdziemy z dokumentami do środka. Także jeszcze chwilę, a już tam za chwilę złożymy papier, a wy będziecie wiedzieli, że może wreszcie ktoś usłyszał, że my nie jesteśmy mniejszością tego miasta, tylko tak naprawdę jesteśmy normalnymi użytkownikami tej drogi. Do zobaczenia za chwilę.
Oficjalnej odpowiedzi na temat tego wszystkiego tematu, który nas boli, czyli buspasów i udostępnienia motocykli, motocyklom buspasów w Warszawie. Jeśli nie, to jak wiemy sami, to nie są ostatnie kroki, jakie możemy zrobić. I myślę, że spokojnie będziemy czekali na to, żeby urzędnicy wreszcie zaczęli słyszeć głos motocyklistów, a nie Zarządu Transportu Miejskiego. Wiem, że może to się okazać jeszcze daleką drogą, żeby to się stało faktem, ale dzisiaj tak naprawdę urzędowe pisma zostały złożone i będziemy oczekiwać na właściwe odpowiedzi i mam nadzieję, że na odpowiedzi, które będą nas zadawalać. Jeśli nie, dalej będziemy starać się mediować innymi środkami przymusu i przekazu. Dziękuję bardzo Wam za przybycie. Do zobaczenia na buspasach w najbliższej przyszłości, mam nadzieję. O rozpoczęciu tej walki to nie ja powinienem powiedzieć, tylko ludzie, którzy stoją obok mnie, tudzież za mną. Za mną, bo to oni powinni powiedzieć tak naprawdę, kiedy to się zaczęło. To tak naprawdę jest inicjatywa społeczna. To nie stowarzyszenia, to nie fundacje, to nie y, jakieś urzędy wpadły na pomysł, żeby zrobić taką inicjatywę, tylko tak naprawdę użytkownicy motocykli jednośladów tak naprawdę. My jako fundacja przyłączyliśmy się do tego, bo jest to oczywista sprawa. To, że te motocykle w innych miastach w Polsce jeżdżą po buspasach, to, że motocykliści mogą legalnie się po nich poruszać w innych miastach niż w stolicy, jest sytuacją dość paradoksalną. Każdy powinien powiedzieć, że stolica daje przykład, a tak naprawdę stolica w tym momencie powinna się uczyć od innych miast. I to nie powinno być tak, że stolica zasięga opinii yy, na przykład Zarządu Transportu Miejskiego, tylko tak naprawdę, tak naprawdę to stolica i urzędnicy tego miasta powinni zasięgnąć opinii urzędników z innych miast, gdzie te buspasy już od dawna funkcjonują dla motocyklistów. I tam jest źródło informacji, czy to ma sens. Nie można robić badań na mieście w Warszawie, zlecać badania Politechnice Warszawskiej, nie wpuszczając motocyklistów na buspasy, a mówiąc o tym, że robię badania obciążenia buspasów przez motocyklistów. To paradoks jakiś kompletny. Jak można zbadać coś, co nie ma miejsca? I jeszcze do tego wydać na to horrendalne pieniądze.
Czas najwyższy zrobić takie badania i jak najbardziej wszyscy uważamy, że należy to zrobić, ale w racjonalny sposób. Wpuśćmy te motocykle na odcinki eksperymentalne, postawmy ludzi, zbadajmy, czy jest sens, czy ci motocykliści faktycznie jeżdżą po tych buspasach i wtedy wydajmy opinię, a nie powiedzmy teraz, że motocykliści nie jeżdżą po buspasach, no bo nie mogą po nich jeździć, czyli odpowiedź jest oczywista. Nie, uciąż, nie są na buspasach motocykliści, bo na nich nie mogą jeździć. W związku z czym dzisiaj się po to spotkaliśmy, żeby pokazać miastu, że mamy dosyć mamienia nas i oszukiwania, że coś w tym temacie jest robione, że słucha się tylko tak naprawdę jednej strony, czyli Zarządu Transportu Miejskiego i tak naprawdę parę osób z tego Zarządu Transportu Miejskiego, bo większość ludzi, już nie mówiąc o władzach tego miasta, czy urzędnikach tego miasta, czy funkcjonariuszach tego miasta, myślę o policji i nie tylko, wszyscy mówią, tak, to dobry pomysł, żeby motocykle były na buspasach. Jedynie Zarząd Transportu Miejskiego, a właściwie kilka osób z tego Zarządu Transportu Miejskiego mówi, że nie. Nie, bo nie. Nie, bo autobusy będą nie na czas przyjeżdżały na przystanki. Nie, bo autobusy będą miały problem z motocyklistami na buspasach. Niech mi ktoś pokaże, jaki motocyklista będzie chciał za wszelką cenę opóźnić ruszenie autobusu z przystanku, albo że autobus będzie przez niego opóźniany w ruchu komunikacji, że rozkładowo nie przyjedzie na przystanek autobusowy autobus, bo przed nim jechał motocyklista i go spowalniał. No abstrakcja, kompletna bzdura. Niech sobie każdy zada to pytanie, co się stanie, kiedy nagle motocykliści przejdą z pomiędzy samochodów, przejadą z pomiędzy samochodów na buspasy. Po pierwsze, przestaną się pojawiać utarczki między kierowcami samochodów a motocyklistami. Oczywiście my nie znikniemy, my nadal będziemy na tych ulicach, ale na pewno będziemy bardziej bezpieczni, to jest kolejny plus, bardziej bezpieczni na buspasach, nie będzie drobnych kolizji, drobnych stłuczek, drobnych problemów mediacyjnych, kto komu zawinił, kto komu zajechał, kiedy tak naprawdę motocyklista będzie miał wybór, czy chce jechać na buspasie, który jest dla niego bezpieczniejszy, bo jest względnie wolniejszy w sensie od o, obciążenia ruchu, a dwa, płynność ruchu w mieście. Tak naprawdę wszyscy wiemy o tym, że nie zlikwidujemy korków, samochodów będzie więcej, motocykli będzie więcej, w związku z czym tej przestrzeni na drodze jest również potrzeba dużo więcej. Więc te buspasy są relatywnie przestrzenią, w której motocykliści mogą się znaleźć i czuć się tam bezpiecznie, ponieważ ten pas nie jest tak mocno obciążony ruchem, jak pozostała część ulicy. Pamiętajmy o tym, że najmniejsza kolizja tego motocykla z samochodem to nie jest to, że rysa na, na karoserii. To rysa na karoserii to jedno, ale motocyklista, który jest w dużo gorszej sytuacji, bo jak wiemy, to się tak przyjęło, że mówimy, że motocykliści to niechronioni użytkownicy ruchu. Ale uświadommy sobie, że to nie chodzi o ochronę tego motocyklisty, ten pancerz motocyklisty, tylko o jego życie tak naprawdę i nazywajmy rzeczy po imieniu. Każda kolizja z samochodem motocyklisty kończy się Źle dla motocyklisty, bo czy on trafi do szpitala, czy on zostanie poobcierany, czy poobdzierany, to nie ma znaczenia. Zawsze będzie bardziej poszkodowany niż inny użytkownik tego ruchu. Więc kolejna korzyść dla motocyklisty i dla firm ubezpieczeniowych, mniej problemów z dokumentami, mniej kolizji, relatywnie mniejsze te kolizje, bo są motocykliści na buspasach, w związku z czym relatywnie mniej pieniędzy wydanych. Czyli tak naprawdę ubezpieczenia powinny też być za tym, wszystkie, wszystkie firmy ubezpieczeniowe, żeby jednak prowadzić te rozmowy do tego, żeby zmniejszyć tą ilość wypadków, wypadków, a tym bardziej tych wypadków ciężkich. Bo nie zlikwidujemy tego. To opowieści sobie, że zlikwidujemy wypadkowość, zejdziemy do zera, że wzorujmy się na państwach, które mają taką wypadkowość minimalną, to fajnie, ale najpierw zróbmy tą infrastrukturę, stwórzmy te przestrzenie bezpieczne, a nie obkładajmy kolejnymi zakazami i nakazami. Tak naprawdę myślmy o tym, że każdy z nas jest użytkownikiem tej drogi i dlaczego ten niechroniony użytkownik drogi ma nie używać czegoś, co jest relatywnie bezpieczniejsze dla niego niż dla, dla przestrzeni, którą do dzisiaj używamy.
Co widzowie mogą zrobić, żeby pomóc Wam w walce o buspasy?
Widzowie to tak naprawdę również motocykliści. Każdy, no nie tylko, ale jak wiemy, tak naprawdę yy, każdy głos, yy, nie tyle oddany, co zabrany w tej sprawie, może doprowadzić do tego, że dojdziemy wreszcie do osób, które podejmują decyzję w tym mieście, bo w innych miastach w Polsce już podjęto tą decyzję, która jest właściwa dla nas i dla wszystkich innych użytkowników ruchu.
Nie tylko.
Tak naprawdę potrzebujemy ludzi, którzy nam tutaj w Warszawie pomogą i dotrą do odpowiednich osób, które przekonają ten wspomniany już Zarząd Transportu Miejskiego, że to ma sens, że ci ludzie naprawdę mówią z sensem i mało tego, że ci ludzie domagają się strefy bezpiecznej na, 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 na tych drogach. Pamiętajmy o tym, że w kodeksie ruchu drogowego pojawiły się śluzy dla rowerzystów. Dlaczego są śluzy dla rowerzystów? Dlaczego znowuż jest rynek wytypowany jest rowerzysta, a nie motocyklista? Dlaczego nie są to śluzy, śluzy dla jednośladów? Dlaczego buspasy nie są dla jednośladów, kiedy tak naprawdę są to strefy po prostu bezpieczne? W związku z czym każdego, kto ogląda ten materiał, każdego, kto, kto jest zainteresowany pomocą nam, chętnie, chętnie poprosimy o taką pomoc, abyśmy mogli tak naprawdę dotrzeć do osób, które mogą podjąć właściwą decyzję w tym mieście. Tak naprawdę motocyklista to nie bezimienny człowiek, to konkretna osoba wykonująca nieraz bardzo poważne zawody tak zwane zaufania społecznego. W związku z czym nie bierzmy pod uwagę sytuacji marginalnych, kiedy, kiedy widzimy motocyklistę jadącego na jednym kole między samochodami, bo my, motocykliści, również nie popieramy takiego zachowania. Do tego są odpowiednie miejsca i odpowiednie momenty, żeby ćwiczyć, tudzież doskonalić swoją technikę jazdy na jednym kole. Tak naprawdę motocykliści to ludzie tacy sami jak każdy inny użytkownik tej drogi.
I również musimy brać pod uwagę to, że my jako społeczeństwo tak naprawdę niczym się nie różnimy od każdego innego użytkownika. Że bezimienność w poruszaniu się po drodze motocyklistów polega tylko i wyłącznie na tym, że mamy kask na głowie i nie widać naszej twarzy. Gdybyśmy jeździli bez kasków, co jest abstrakcją totalną, wiadomo, ale bylibyśmy ewidentnie identyczni jak każdy inny użytkownik tej drogi. W związku z czym nie ma powodu domówić do tego, o tym i, i, i zawsze walczymy z tymi stereotypami, że każdy motocyklista to naprawdę jest identyczny użytkownik ruchu drogowego jak pozostała grupa społeczna.
Moi drodzy, w związku z tym, jak ważne jest bezpieczeństwo dla wszystkich użytkowników dróg, nie tylko dla motocyklistów, ale zwyczajnie dla nas wszystkich, to tym razem wyjątkowo prośba do Was, abyście udostępnili ten film. Zagadnienie to jest o tyle istotne, że warto, aby o staraniach tych kilku osób dowiedziało się jak najwięcej ludzi. Podpiszcie petycję, polubcie profil Motocykle na buspasy Warszawa, śledźcie przebieg wydarzeń, a jeśli jesteście w stanie jakoś pomóc, to pomóżcie i wesprzyjcie tą akcję. Na drogach może naprawdę być zdecydowanie bezpieczniej, trzeba tylko o to zawalczyć. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. A w tym temacie oraz odcinku to było na tyle. Także jeśli film się spodobał, to zostaw łapkę up. Jeśli masz coś do powiedzenia w temacie, to zostaw komentarz. A jeśli jesteś tu po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej ciekawych materiałów, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz użycia dzwoneczka, tak by YouTube informował Cię o każdym filmie, jaki dodałem. Standardowo odsyłam również do mnie na Facebooka oraz Instagrama, a także stronę motovlog kropka p l, gdzie znajduje się zdecydowanie więcej aktywności. A my standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.